Cześć, z tej strony Oficer Wąsu, gramy sobie po raz kolejny z Brawl Stars. Niestety to, co grałem, mi się usunęło. Przepraszam was bardzo. Zaczniemy sobie od początku. Pominiemy sobie ten samouczek. Ok? Dobra, udało mi się odzyskać konto z drugiego, z pierwszego odcinka. Gramy sobie dalej. Zobaczmy, co jest w sklepie. Mhm. Dąż do Supercell. I a czarodziej Barley trafi do ciebie za darmo. Mhm, to poproszę. Skoro za darmo. Donity. Mhm, mhm, mhm. Możecie mi napisać pod komentarzem, co trzeba zrobić, by zdobyć gemy, bo sam nie wiem. Pogramy sobie w zbieranie klejnotów. Gram z dwoma El Primo, dobra. Dobra. Uciekamy? A niech to. Dorwi, dorwali nas. Mhm. Dobra, mamy super atak. Świetnie. Mam kolejny super atak. Nasi przeciwnicy wymiękają po prostu przed nami. Świetnie. Dorwaliśmy El Primo. O, pięknie nam idzie. Jeszcze tylko dwa klejnoty i zaczynamy odliczanie. Dobra. Okej. Okay. Mamy tylko jednego przyjaciela w polu. Prawie zniszczyłem Colta. Ach, ten przeklęty Colt. Dobra, teraz trzeba dać czadu. Uuu, tam na dole ekranu. Dobra. Wygraliśmy, panowie. No, znowu odliczanie. Dobra. Odciągnijmy uwagę od niego. I zacznę odliczanie, dobra. Dobra, podejmę się próby zdobycia tych gemów. Albo i nie. Dobra. Świetnie, wygraliśmy. Uff. Świetnie nam idzie.
Świetnie, czterdzieści. Wyjdziemy sobie? Nie, nie chcę ocenić gry. Onur, zaakceptujemy go. Mhm. Paczka, dobrze. dwadzieścia monetków. Barley, okej, bardzo fajnie. I Shelly, okej. Malutko brakuje. Zaczynajmy. Mhm, mhm, mhm. Dobrze. Następna gra. Pogramy sobie Coltem, będziemy testować Colta. Trochę, tak wstępnie. Mhm. Dobrze mnie załatwił ten ból. Mhm. Mhm. Świetnie. Potrzebuję gema. Uh. Prawie by było już po mnie. O, niech to. Jeśli chcecie mnie zaprosić do znajomych, to nazywam się tak samo jak na YouTubie. Oficer Wąsu. Możecie spróbować, ja wszystkie propozycje przyjmuję. Zawsze przyjmuję, lubię mieć dużo przyjaciół. <laughs> Mhm. Długo ta gra trwa. W dodatku przegrywamy na naszą niekorzyść. dziesięć mają gemów. Dobra, to jeszcze jest do wygrania w te dziesięć sekund. Zniszczyć im dwa. Dobra. Wykluczyliśmy ich. U, dobrze. dziewięć gemów. To ja się skampię, że tak powiem. O nie, ból, ból. Ała! A niech to. Ukradli nam wszystkie gemy. Teraz jest porówno. Sielanka. Dobra, zaczynamy. Wygraliśmy. To ich koniec. Świetnie. osiem gemów. Dobra. Znowu trzynaście. Wygraliśmy to. Na pewno. Kolejny przeciwnik padł. Super ulta używamy. Świetnie, wygraliśmy. Przewagą czternastu gemów. Świetnie. Mhm.
Okej. Okay. Nie, nie chcę ocenić Brawl Stars. Społeczność. Zaakceptuję tego chińskiego gościa, dobra. Mm, czyżby to skrzynka zadymiarza? Trzeba otworzyć. Dobra, czternaście monet ci. Monet, trochę mało. Bull, okej, w porządku. I Colt. Świetnie. Mamy teraz to. Mhm. To teraz sobie pod... Tylko twórca drużyny może zmieniać wydarzenia. Dobra, to my sobie wyjdziemy z tej drużyny. Hmm. Może teraz zagrałem Barleyem, bo go lubię. I zaczynajmy zbiory klejnotów. Tak. Świetnie, gramy dalej. I to chyba będzie niestety już nasza ostatnia gra w Brawl Stars. Bo już widzę, trochę odcinka już jest. Dobra, bierzemy tego El Primo. Łatwo, wygrywamy. El Primo bardzo łatwo idzie Barley, ba, Barleyem zniszczyć, według mnie. Świetnie. Załatwiłem dwie postacie, wow. Świetnie. Odpychamy ich. Wygrywamy. Front się zmienia. Jestem teraz najważniejszy w sumie w tej drużynie. Mam aż pięć gemów. Dobra, teraz ich odepchnę moim super atakiem. Świetnie. Taki był zamiar. Udał się. Ostatni gem i zaczynamy odliczanie. O nie, internet, proszę. Tylko nie w tej chwili, nie. Dobra, trochę nie. Damy radę. Ściszę. Bo tu mnie w ogóle nie słychać. Świetnie, koniec rozrywki. Rozrywki. Rozgrywki. Osiem pucharków. Idealnie. Ósma ranga. Mhm. Fajnie. Kolejne osiemdziesiąt. Spoko. Nigdy nie, nie chcę. Jedna skrzynka. To może teraz... Dobra. To wygląda na tyle. Cześć, byłem oficer Wąsu. Dzięki, że dotarłeś do tego momentu i cześć.